No ale na zlot FSO to trzeba by było polonezem jechać, a nie golfem. Pini, bo przyczepialiśmy z Drakierem znaczki poloneza z przodu i z tyłu i nikt się nie połapie. Że jedziemy golfem? Ech. Drakier, weź jedź na stację, bo głodny jestem. Dobra, idę. Chcecie coś ze stacji? Pini, weź mi Very Piccolo, bo nudy. Drakier, widzisz tego Poltka? Takie dziwne rejestracje ma, co nie? Kurczę, ja myślałem, że to golf jest mocno pognity. Drakier, to chyba polonez na prąd. Nie wiem, lepiej stąd chodźmy. Pini! No co jest? Tam stał polonez z zielonymi blachami, chyba był na prąd. <laughs> Polonez na prąd, ale żeście wymyślili? Dobra, masz to Piccolo, już nie żartujcie. To tutaj stworzyli legendarnego poloneza. Dobra, nieważne, chodźmy poglądajmy te poltki. Pini, to ten polonez, którego widzieliśmy.
No i co lamusy, chcieliście by mieć samochód elektryczny?
Elektryk. Legendy mówią, że pracował kiedyś w FSO i jak jego ksywa wskazuje, był tu elektrykiem. Znał budowę wszystkich polonezów tak dobrze, że jednego przerobił na prąd.
Czekaj, czyli przerobiłeś poloneza na prąd? Dokładnie. Łoty dziadygo jeden, brać go! Drakier, musimy go złapać! No i myk na benzin. O nie, zapomniałem, że to elektryk.